Panowie, Pogoń Future, ale mamy dwie minuty dosłownie na to. Jesteśmy w stanie szybko omówić ten projekt?
Oczywiście, ja, ja, ja jakby jestem trenerem, który, który prowadzi tą grupę. Jest to grupa około szesnastu zawodników z roczników od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące, dwa tysiące czwartego. Wspólnie z trenerami wybieramy, wybieramy chłopaków, którzy według nas zasługują, którzy, którzy mają na tyle duże, według naszej oceny, predyspozycje na to, żeby, żeby za chwilę gdzieś tam być topowymi zawodnikami w swoich kategoriach wiekowych oraz, oraz, oraz wyższych, i do, aby, aby gotowych dostarczać do drużyny drugiej i, i w przyszłości pierwszej. Pracujemy, pracujemy w, w odizolowanej jakby w odizolowanej strukturze od zespołów, które funkcjonują. Grupa Pogoń Future zrzesza kilku trenerów, żeby, żeby każdy gdzieś tam miał jak największy, największe spojrzenie na może mniejszą grupę, grupę zawodników. Jest to, jest to jakby do, do, dostosowane też do tego, aby ci chłopcy mieli jak naj, najfajniejsze i najkomforto-, najbardziej komfortowe warunki do treningu i skupiamy się tam na, na, na takich stricte technicznych, technicznych rzeczach, ale też, też po, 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 pomału gdzieś tam wchodzimy w ten trening pozycyjny, aby już ich tak w taki sposób gdzieś tam przygotowywać do tego, co, co ich czeka.
Ilu jest tych wyróżnionych i co jaki czas oni się zmieniają?
Znaczy co, co pół roku rozmawiamy na ten temat, jest szesnaście, na tą chwilę jest szesnastu zawodników w tych trzech kategoriach wiekowych. Co pół roku siadamy z trenerami, bo też oprócz tego, że oceniamy zawodników z Pogoń Future, to każda drużyna przechodzi co pół roku oceny wśród, siadamy wszyscy i zastanawiamy się nad, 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 nad danym zawodnikiem i, i trener ze z własnym sztabem go ocenia i, i gdzieś tam podejmujemy decyzję. To nie jest tak, że, że, że podejmujemy decyzję we wrześniu i zawodnik jest cały rok w Pogoń Future, bo jeżeli widzimy coś niepokojącego, że, że gdzieś tam nie zmierza to w dobrym kierunku, możemy, możemy takiego zawodnika gdzieś tam odsunąć i w drugą stronę, jeżeli widzimy, że ktoś naprawdę robi fajne postępy w drużynach, no to też, też zapraszamy, zapraszamy na, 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 na ten trening.